Przez ostatnich kilka miesięcy zauważyłem sześć największych błędów, które blokują masę osób przed dojściem do zarobków dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. I to sprawdza się u każdego, kto albo odnosi sukcesy w biznesie, albo u tego, kto stoi w miejscu od kilku miesięcy i się dziwi dlaczego. Jedni się stosują do tych sześciu aspektów, a drudzy tego nie robią. I te rzeczy, które zaraz Ci przekażę, to są takie absolutne fundamenty rozwoju Ciebie jako przedsiębiorcy i jako człowieka. I gwarantuję Ci, że jeżeli będziesz się do nich sumiennie stosował, to dojście do Twoich celów finansowych, do tego poziomu, do którego chcesz dojść, to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. Teraz podzieliłem te sześć rzeczy na takie dwie grupy. Pierwsze to będą takie trzy aspekty typowo mentalne, mindsetowe, które musisz zrozumieć, które musisz mieć w sobie, aby wszystkie inne kroki były w ogóle możliwe. Oraz drugą grupą będą takie trzy aspekty typowo biznesowe, które najprawdopodobniej blokują Ciebie albo tysiące, jak nie setki tysięcy osób przed rozwinięciem się do zarobków, które pragniesz. A więc pierwszą z tych sześciu rzeczy jest obsesja i takie nieustanne pragnienie osiągnięcia tego celu. Masa osób w tych czasach ma takie myślenie, że okej, mam jakiś cel, na przykład dziesięć tysięcy miesięcznie, ale czy jakoś chce mi się na to pracować? No niekoniecznie. Czy jakoś bardzo chce mi się to osiągnąć? No niekoniecznie. Czy mogę spać trzy cztery godziny przez kilka dni z rzędu, żeby pracować, żeby w końcu dojść do tych dziesięciu tysięcy miesięcznie? Niekoniecznie. I to jest fundamentalna, podstawowa absolutnie sprawa, że jeżeli ty chcesz dojść do tych pięciu, dziesięciu, jakichkolwiek zarobków, czy jakiegokolwiek celu, musisz mieć na tym punkcie całkowitą obsesję, że idąc spać, nie możesz zasnąć. Ja wczoraj położyłem się o drugiej do łóżka, będąc zmęczony po całym dniu i myślałem, że będę tak zmęczony, że zasnę od razu. Do czwartej trzydzieści nie mogłem zasnąć i pracowałem. I nie mówię, że to jest jakieś mega zdrowe, ale musisz mieć taką obsesję, że ta myśl w głowie, którą masz, masz ją dwadzieścia cztery na siedem. Nie możesz spać, bo musisz osiąg- osiągnąć ten cel jak możliwie najszybciej. Nie możesz myśleć o czymś innym poza tym celem. Musisz mieć taką obsesję na tym punkcie, która nie pozwala ci funkcjonować nie myśląc, nie myśląc o tym i nie realizując tego planu. Musisz nieustannie pragnąć osiągnąć ten cel możliwie jak najszybciej i nie myśleć o czymś innym, co nie zbliża cię do tego celu. To jest absolutnie podstawowa sprawa, że jeżeli zakładasz sobie jakiś cel, załóżmy dziesięć tysięcy miesięcznie yy, zarobków, to to jest teraz twoja priorytetowa sprawa. Wszystko inne, co cię nie zbliża do tego, absolutnie ignorujesz i odstawiasz na bok. Na te inne rzeczy, jakieś takie dystrakcje jest, i jeszcze przyjdzie pora. Ty teraz jesteś na misji. Ty teraz jesteś na misji osiągnięcia twojego celu finansowego i wszystko inne poza tym nie ma żad-, nie ma żadnego znaczenia. Drugą bardzo ważną sprawą, szczególnie w tych czasach, jest samodyscyplina. I teraz tak, żyjemy w erze mediów społecznościowych, żyjemy w erze powiadomień, w erze newsów, w erze najbardziej dopaminowych rzeczy od odkąd y, istnieje ludzkość. Bo zobacz, w jedną minutę możesz sobie wejść na Instagrama, przeskrolować rolki i w ciągu jednej minuty, w ciągu sześćdziesięciu sekund możesz zobaczyć dwudziestu różnych ludzi z dwudziestoma różnymi emocjami, które u Ciebie wywołają i z dwudziestoma innymi bodźcami, które bardzo mocno na Ciebie wpływają w ciągu jednej minuty. A ile scrollujesz dziennie? Pół godziny? Dwie godziny? Sześć godzin? Pomyśl o tym, ile czasu marnujesz na bezsensowne rozpraszacze. I tutaj samodyscyplina najbardziej, wydaje mi się, w tych czasach ma, ten punkt drugi, który tutaj poruszyłem, ma zastosowanie do rozpraszaczy jako mediów społecznościowych, jako do telefonu. Więc jeżeli Ty jesteś w trybie skupienia, powiedzmy, usuń telefon. Jest taka fajna aplikacja Opal, którą instalujesz i ona Ci blokuje wszystkie aplikacje. Ja sobie ją pobrałem jakoś miesiąc temu i nie mam żadnego problemu z Instagramem. Nie, nie wchodzę na Instagrama w ogóle, tylko jak muszę dodać jakąś rolkę albo storiesy, albo odpisać klientom. Nie używam Instagrama już odkąd zainstalowałem tą aplikację, więc polecam Ci zainstalować sobie aplikację Opal. Ale przede wszystkim musisz wiedzieć, jak bardzo się rozpraszasz. I musisz być niesamowicie samozdyscyplinowany do tego, aby te rozpraszacze usunąć i skupić się na tym, co jest najważniejsze. I ten punkt samodyscyplina ma zastosowanie zarówno do tych rzeczy, które Cię rozpraszają, jak i do tego, którą, jak i do tych rzeczy, które musisz wykonywać. Czyli praca, którą musisz wykonywać codziennie, yy, edukacja, którą musisz nieustannie ulepszać swoje umiejętności, zdobywać jakieś nowe informacje, wiedzę, tak? Musisz cały czas codziennie pokazywać się, powiedzmy, w pracy, show up. Musisz pracować, musisz codziennie stawać się lepszym i to jest ta samodyscyplina. Bez tego, jak ty masz osiągnąć sukces? Jak ty masz osiągnąć swój cel? Niemożliwe. Teraz przechodzimy do trzeciego punktu, który zrozumiałem zdecydowanie za późno. Gdybym zrozumiał to wcześniej, teraz byłbym jednak, wydaje mi się, że na trochę innym miejscu, że byłbym dalej w tej całej drodze, bym wszystkie moje cele osiągnął szybciej. I ten punkt trzeci jest tutaj mega istotny, a jest nim otaczanie się ludźmi, którzy są tam, gdzie ty chcesz być. I teraz zadasz mi pytanie, no okej, ale w sumie mam wszystkich znajomych, nie wiem, ze studiów, z pracy, ze szkoły i w moim otoczeniu nie ma nikogo, kto zarabia na przykład pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, więc jak ja mam się nimi otaczać? I dokładnie wiem, co czujesz, bo sam przez bardzo długi czas byłem na takim miejscu, gdzie ja tylko się rozwijałem, powiedzmy, spośród moich znajomych, no, szczególnie w aspekcie biznesowym, yy, bo też wywodzę się trochę ze sportowego środowiska, więc w tym sporcie każdy się rozwijał i ci ludzie byli już świadomi i ambitni, ale nie miałem z kim pogadać o biznesie. Nie miałem gościa, do którego pójdę, zadam mu pytanie jakieś biznesowe, on mi udzieli rady, wdrożę te rady i będę zarabiał dużo szybciej więcej pieniędzy. Nie miałem takiego kogoś, więc sposób, w jaki będziesz się otaczał ludźmi, którzy są tam, gdzie ty chcesz być, nie mając ich dosłownie w swoim środowisku, jest otaczanie się nimi z internetu, z YouTube'a, z Instagrama. Ty oglądając takie filmy nawet jak ten, przez pięć godzin dziennie, czy to moje, czy wszystkich innych osób, które powiedzmy są tam, gdzie ty chcesz być, nie wiem, za pół roku, za rok, Zaczniesz myśleć tak jak oni. Niemożliwe, że tak się nie stanie. Jeżeli ty przez pięć godzin dziennie będziesz słuchał takie filmy, nawet przez dwie godziny dziennie, będziesz szedł na spacer, będziesz słuchał podcastu, będziesz sobie gotował albo sprzątał, będziesz słuchał podcastu, yy, siądziesz sobie wieczorem na dwie godziny, obejrzysz jakieś pięć filmów, zrobisz z nich notatki, przeczytasz jakieś książki, książki są absolutnym game changerem, obejrzysz jakieś kursy o rozwoju, o jakimś tam biznesowych rzeczach i tak dalej. Nie ma fizycznie takiej możliwości, że nie będziesz myślał tak, jak te osoby, które oglądasz, których treści konsumujesz. Tutaj bardzo fajnie y, sprawdza się wątek, który powiedział kiedyś Chris Williamson na podcaście z Alexem Hormozem i nie tylko, że na tym etapie od zera do tych nawet piętnastu do dziesięciu tysięcy miesięcznie, y, jeżeli mówimy tutaj o aspekcie biznesowym, ale to się sprawdza na każdym, na każdej innej płaszczyźnie, jest takie coś jak lonely chapter, czyli taki rozdział, gdzie jesteś bardziej świadomy, jesteś trochę na dalszym etapie niż twoi obecni znajomi i trochę jesteś ponad nimi, tak jeśli chodzi o rozwój i o ambicje i tak dalej, ale jeszcze nie jesteś na tym etapie, żeby mieć tych znajomych, z którymi chcesz docelowo się zadawać i którymi chcesz się otaczać. Czyli jesteś dalej niż ci znajomi, którymi, no, którymi teraz się otaczasz, z których teraz masz kontakt, ale nie jesteś jeszcze wystarczająco dobry, rozpoznawalny i tak dalej, żeby mieć znajomych, którymi chcesz się docelowo otaczać, którzy są, którzy są na tym etapie, na którym ty chcesz być za na przykład pół roku. I to jest bardzo ciężki okres, przez który teraz najprawdopodobniej ty przechodzisz i w tym pomoże ci właśnie konsumowanie treści osób przedsiębiorczych, osób, które się rozwijają i tak dalej, osób po prostu, e, do których patrzysz jako, jako autorytet. I po prostu musisz przez ten okres przejść. Jeszcze to potrwa może dwa, może cztery, może sześć miesięcy, ale w końcu zdobędziesz takie kontakty, że nawet nie będziesz wiedział, kiedy przeszedłeś z tych starych znajomych, powiedzmy, na tych nowych znajomych, którzy się rozwijają i którzy są tacy sami jak ty, albo jeszcze bardziej ambitni na jeszcze dalszym etapie i po prostu, stary, musisz przez to przejść. Ja jeszcze na przykład pół roku temu nie miałem, no pół roku temu, absolutnie nie miałem żadnego kontaktu biznesowego prawie. Albo w ogóle nie miałem, ani jednego. A teraz tak naprawdę znam się z bardzo dużą ilością wartościowych osób, przedsiębiorczych, którzy sobie wrzucają treści do internetu, które prawdopodobnie Ty też kojarzysz. Mam bardzo dużo kontaktów do przedsiębiorców, którzy nawet nie mają marki osobistej, ale są rasowymi przedsiębiorcami, którzy, e, którym zadam pytanie, oni udzielą mi rady i zdobywam od nich wartość, się uczę i się rozwijam. I to jest po prostu ten okres, który każdy z nas musiał przejść i tak jak Ty musisz przez to przejść, przebrnąć, żeby zdobyć tych znajomych, których chcesz i żeby być na tym etapie, do którego dążysz. I teraz skończyliśmy tą grupę pierwszą tych rzeczy mindsetowych i teraz przechodzimy do tej grupy drugiej rzeczy biznesowych. I teraz te trzy rzeczy, które zaraz Ci powiem, są jeszcze bardziej ważne niż wszystkie te trzy poprzednie, które Ci powiedziałem i wszystkie inne o rozwoju, o produktywności, efektywności, które możesz przeczytać w jakiejś książce czy obejrzeć w innym materiale na YouTubie.
Teraz przechodzimy do rzeczy typowo biznesowych, które będą miały realny wpływ na to, ile będziesz zarabiał za trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy. Więc pierwszą z tych rzeczy jest mindset pracy bez efektów. Wiele osób w tych czasach ma, chce mieć taką mega szybką gratyfikację, że chce zacząć, chcą zacząć jakiś biznes i po tygodniu chcą zarabiać tysiąc złotych, na przykład zarobić tysiąc złotych. Po dwóch tygodniach chcą już zarabiać pięć tysięcy miesięcznie, a po miesiącu to już w ogóle dwadzieścia to jest takie minimum, które, którą, które myślą, że im się należy. No nie ma czegoś takiego. Jeżeli ty zaczynasz biznes, yy, czy nawet w-, działasz sobie w sporcie i tak dalej, dążysz do jakiegoś celu, musisz mieć ten mindset, że dojście do tego poziomu, na który chcesz wejść, zajmie ci miesiące. Miesiące, w których nie będziesz często widział żadnego, nawet małego wyniku. Ale dzięki temu, że przetrwasz te miesiące, cały czas będziesz się rozwijał, edukował, ulepszał swoje umiejętności i tak dalej, rozwijał się, to po tych kilku miesiącach, na przykład trzech miesięcy, po trzech miesiącach bez efektów, w czwartym przyjdzie jakiś mały efekt. Ale przyjdzie on efektem tego, że się nie poddałeś przez te pierwsze trzy miesiące i cały czas się rozwijałeś, mimo tego, że nie widziałeś efektów. Zawsze to tak działa w biznesie, to jest kluczowe i to jest chyba największy błąd, jaki ludzie mają w tych czasach, yy, i z którymi mam do czynienia, powiedzmy gdzieś tam na D M-ach i tak dalej, że oni myślą, że coś im się należy, bo w sumie za dwa tygodnie, e, będzie już miesiąc, gdzie prowadzą jakiś biznes, nie wiedzą w ogóle niczego, pracują godzinę dziennie czy pół godziny dziennie i oni myślą, że coś im się należy. Nie, to tak nie działa. Drugą rzeczą biznesową jest taki mit najlepszego modelu biznesowego. Wiele osób pyta mnie, czy moich znajomych i tak dalej, jaki jest najlepszy model biznesowy na start w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Jak ja słyszę takie rzeczy, no okej, no rozumiem, bo wiele osób jest nieświadomych w tym temacie, ale jeżeli ty oglądasz ten film, to chcę, żebyś wiedział, że nie ma czegoś takiego. Nie ma lepszego albo gorszego modelu biznesowego. Do pewnego punktu, a przynajmniej, przynajmniej warto tak myśleć, bo są modele biznesowe, które bardziej sprzyjają początkującym na dojście do pierwszego tysiąca online niż na przykład drugie. Okej. Ale chcę, żebyś myślał tak, że nie ma czegoś takiego jak lepszy albo gorszy model biznesowy, tylko jest coś takiego jak skupienie się przez pół roku na jednym z nich, na przykład montaż wideo albo dropshipping, cokolwiek innego. Wszystko działa. Inne modele są, jedne modele są prostsze do wyskalowania się do jakichś zarobków, inne są cięższe, ale wszystko działa długoterminowo, na wszystkim da się zarobić, zobacz. Na wszystkim da się zarobić. Ale tylko wtedy, jeżeli przez pół roku będziesz działał tylko w tym temacie, mega się w to zaangażujesz, będziesz zdobywał wiedzę nową, rozwijał się, zdobywał nowe umiejętności, pracował bez efektów i te efekty przyjdą, wyniki przyjdą skutkiem tego, że po prostu się nie poddałeś i zdobyłeś na tyle informacji, na tyle stałeś się ekspertem w tym, żeby zarabiać pięć do dziesięć tysięcy miesięcznie. Ale dopiero wtedy, gdy serio przez pół roku będziesz się w tym temacie rozwijał, a nie szukał co miesiąc innego modelu biznesowego, bo pierwszy ci nie wyszedł i się obraziłeś w ogóle na pół świata, potem drugi model biznesowy ci nie wyszedł i w ogóle wszystko nie działa i wszystko to jest scam.
Nie myśl tak. I ostatnią rzeczą, która <laughs> także jest bardzo istotna i też mnie nawet blokowała na samym początku, mimo tego, że szybko się o niej dowiedziałem, to jest to, że pracujesz za mało, robisz za mało. Wiele osób pracuje przez dwie trzy godziny dziennie, myśląc, że to i da im super efekty. Jak? Na samym początku szczególnie musisz pracować tyle, ile się da. Jeżeli chodzisz na, do szkoły, na jakieś studia, do pracy, okej. Nawet jeżeli będziesz miał te sześć godzin, to to jest takie absolutne minimum. Każdy może znaleźć, uważam, sześć godzin dziennie, prawie każdy, na pracę. Jeżeli ty możesz znaleźć nawet dwanaście godzin dziennie, to powinieneś i twoim obowiązkiem wręcz, jeżeli chcesz na serio dojść do twojego celu, jest pracowanie przez te dwanaście godzin dziennie. Jeżeli będziesz pracował przez dwanaście godzin dziennie, to, zdobę-, to będziesz miał cztery razy szybszy progres niż ktoś, kto pracuje trzy godziny dziennie. To jest tak proste. Wiele osób myśli, że przez dwie godziny dziennie pracy, yy, osiągnie jakieś niesamowite rezultaty. No to tak nie działa. Szczególnie na samym początku, gdzie ty jeszcze nie jesteś na tym etapie, nie masz tak dużo informacji, yy, żeby mieć jakieś efekty, które dalej skalujesz. Ty na początku chcesz zdobyć pierwsze efekty, a żeby one się pojawiły, to musisz mega dużo pracować i się edukować. I to jest absolutnie, to jest proste, ale to nie jest łatwe, bo proste jest pracowanie dwanaście godzin dziennie pod tym względem, że siedzisz przy biurku, pracujesz dwanaście godzin dziennie, ale to nie jest łatwe. Masa osób nie ma, nie ma tego zapału w sobie i przez to masa osób nie osiąga sukcesu w biznesie czy w jakiejkolwiek innej płaszczyźnie. Jeżeli ty jesteś osobą, która ma ten zapał, to pracuj dwanaście godzin dziennie, pracuj tyle, ile się da, a gwarantuję ci, że jeżeli będziesz pracował przez te dwanaście przykładowo godzin dziennie, wdrażał te wszystkie pięć innych rzeczy, które wcześniej ci powiedziałem, cały czas się rozwijał, edukował, niemożliwe, żebyś za pół roku nie miał pięciu, dziesięciu tysięcy miesięcznie w swoim własnym biznesie, jakimkolwiek. Nie ma fizycznie na to możliwości, tylko musisz mieć przede wszystkim obsesję, musisz być samozdyscyplinowany, yy, i musisz pracować. Te trzy rzeczy są absolutnie kluczowe, jeżeli chcesz na serio wziąć się za swoje cele. Więc stary, dzięki Ci bardzo, że dotrwałeś do tego momentu w tym filmie. Ja życzę Ci z całego serca, żeby udało Ci się osiągnąć wszystkie Twoje cele, krótkoterminowe i długoterminowe. A jeżeli masz jakiekolwiek do mnie pytanie biznesowe, nawet z tego filmu, jakiekolwiek, nawet o jakimś rozwoju, o pracy i tak dalej, o biznesie, napisz do mnie na Instagramie pod pierwszym linkiem w opisie tego filmu. Ja Ci na pewno na te pytanie odpowiem, na sto procent Ci odpiszę. I co? Dzięki bardzo Ci za oglądanie, trzymaj się i widzimy się w następnym filmie.